Thanos przez wiele osób jest uważany za najlepszy czarny charakter. Amerykański portal Games Radar w swojej liście 50 najlepszych villainów w adaptacjach komiksów umieścił Szalonego Tytana na drugim miejscu, zaraz po Jokerze. Trudno się temu dziwić przez ogrom pracy, jaki włożyło Marvel Studios w stworzenie tej postaci. Ale jak dobra nie byłaby ta kreacja, jest ona całkowicie inna od komiksowego pierwowzoru. W 2013 roku Jason Aaron napisał historię Thanosa na nowo. Tak, aby ułatwić nowym czytelnikom zapoznanie się z nim. O tym w dzisiejszym odcinku. Tytan, największy księżyc Saturna oraz rodzinna planeta Thanosa. Jak podczas każdego cyklu słonecznego, szalony Tytan przybywa na grób swojego domu, aby nie zapomnieć, kim jest. Odwiedza grób Sui San, swojej matki. Przenosimy się wiele lat w przeszłość, do momentu narodzin Thanosa. Niestety dziecko rodzi się z wrodzoną wadą genetyczną. Mimo tego Alars, czyli jego ojciec, uważa, że jest doskonały. Jednak Sui San ma co do tego inne zdanie. Widzi w synu jedynie śmierć, więc próbuje go zabić. W ostatniej chwili uspokajają ją lekarze. Przeskakujemy w przyszłość. Thanos jest w wieku szkolnym. Siedzi w odosobnieniu i oddaje się rysowaniu. Czynność przerywają mu inni uczniowie, którzy zapraszają go do wspólnej zabawy. Na następnych stronach widzimy Thanosa odwiedzającego swoją matkę w zakładzie psychiatrycznym. Opowiada jej o śnie, który męczy go każdej nocy od 4 lat. Jest w nim noworodkiem, a ktoś próbuje go zabić. Po tych słowach u Sui San pojawiają się łzy. Thanos pociesza ją i mówi, że przyniesie jutro kwiaty, bo pracuje nad nowym gatunkiem. Wracamy do szkoły. Przyszły zdobywca światów ma przeprowadzić swoją pierwszą sekcję Zielonoogonka. Jednak chłopak nie jest w stanie znieść widoku śmierci. Ucieka z sali, po czym wymiotuje. Odnajduje go nieznajoma dziewczyna, która mówi, że jeśli kiedyś chce zostać wielkim naukowcem jak jego ojciec, musi do tego przywyknąć. Wtedy Thanos zarzeka się, że już nigdy nie rozkroi czegoś, co żyło i już nie chce być naukowcem. Dziewczyna postanawia pokazać mu swoje ciche miejsce, gdzie najlepiej jej się myśli. Jakiś czas później Thanos zabiera tam swoich znajomych, co kończy się tragedią. Nagle skała pod stopami Tytana zawala się, przez co Thanos utyka w jaskini na 3 dni. Na dnie przysięga sobie, że niezależnie od tego, jak głodny będzie, nie zje żadnego z żyjących tam stworzeń. Po tym czasie wreszcie udaje mu się wykopać na powierzchnię. To, co widzi, wstrząsa chłopakiem. Przed nim leżały zwłoki jego znajomych, nadjedzone przez jaszczurki. Po wydarzeniach z jaskini Thanos zamyka się w sobie. Siedzi osamotniony, sam na sam z własnymi myślami. Podchodzi do niego znajoma dziewczyna, próbuje go pocieszyć. Razem wracają na miejsce tragedii, gdzie Thanos mści się na zwierzynie, która zabiła jego przyjaciół.
Znowu przenosimy się w przyszłość. Thanos jest już studentem, znajduje się na ostatnim egzaminie z biologii w tym cyklu słonecznym. Do wykonania jest sekcja zielonoogonka, jednak kiedy profesor dyktuje wszystkie polecenia, Tytan wstaje i wychodzi z sali. Zatrzymuje go nauczyciel. Syn mentora tłumaczy wtedy, że wykonał już wszystkie zadania. Dokonał sekcji oraz opisał wszystkie narządy wewnętrzne. Zrobił także dodatkowe zapiski, m.in. o przyczynie śmierci i długości życia zwierzęcia. Wychodząc z sali, spotyka swoją znajomą. Razem udają się do tajnego laboratorium Thanosa, gdzie Tytan pokazuje przyjaciółce małpę jaskiniową, na której planuje przeprowadzić sekcję. Zaznacza także, że nie zabija z żądzy krwi. Robi to jedynie w imię nauki. Niestety rozkrojenie zwierzyny nie przynosi młodemu naukowcowi żądanych odpowiedzi. Po nieudanym eksperymencie patrzy inaczej na swoją towarzyszkę. Zakochuje się w niej i próbuje ją pocałować, ale ta odtrąca go. Potem Thanos wpada w szał. Ma dość licznych niepowodzeń i pytań bez odpowiedzi. Wtedy dziewczyna podsuwa mu pomysł, gdzie powinien zacząć szukać. Gdzieś w innej części planety widzimy parę zakochanych. Przygląda im się Thanos, a już na następnej stronie widzimy ich przywiązanych do stołu w laboratorium. Szalony Tytan, chwytając za nóż, mówi tylko, że tę chwilę zapamięta na zawsze. Przy kolacji Alars dyskutuje z Kronosem na temat zniknięcia dzieci. Ojciec Thanosa twierdzi, że morderstwo jest niemożliwe, ponieważ na Tytanie żyje bardzo pokojowa rasa. Wiem, czym jesteś, powiedziała Sui-San, która wyszła z zakładu, zwracając się do swojego syna. Ten zaprzecza, ponieważ sam szuka odpowiedzi na to pytanie. Następnie widzimy Thanosa ze swoją przyjaciółką grzebiących ciała po eksperymencie. Wtedy dziewczyna stwierdza, że Thanos tak naprawdę zabił ich dla przyjemności, a nie w imię nauki. Ten od razu zaprzecza i przysięga, że już nigdy nie zabije. Jego obietnica nie trwa jednak długo. Już 2 tygodnie później widzimy tę samą parę grzebiącą kolejne ofiary. Tytan przyznaje dziewczynie rację. Mówi, że świetnie się bawił podczas zabijania. Następnie po raz kolejny wyznaje jej swoje uczucia, jednak ona znów go odrzuca. Wracamy do laboratorium. Thanos postanawia przeprowadzić tam ostateczne badanie, które ma odpowiedzieć na wszystkie pytania dotyczące jego wady DNA. W tym celu porywa on swoją matkę i dokonuje na niej sekcji. W dniu zabójstwa swojej matki Thanos opuszcza Tytan. Żeni się i płodzi potomka, jednak ojcowanie nudzi mu się. Twierdzi, że nie czuje tego, co czuł lata wcześniej do tajemniczej dziewczyny. Po odejściu od żony dołącza do załogi piratów. Dzięki swojej inteligencji wyłącza systemy ochronne innych statków. Postanawia przywrócić jednak swoją obietnicę i nie zabijać. W czasie bycia piratem kocha wiele kobiet. Bardzo wiele kobiet. A z każdą z nich ma dziecko. Zdobywa kolejne światy, nigdy nie krzywdząc innych. Nie podoba się to kapitanowi. Organizuje on zamach na życie Thanosa. Nie sprawia mu problemu obezwładnienie pacyfisty. Przebija go mieczem i jest już gotowy na dekapitację. Wtem Thanos przeprowadza kontratak, zabijając byłego już kapitana i mianując się nowym.
Potem wraca na Tytan, na grób swojej matki. Tam spotyka swoją ukochaną, która ostrzega go, że na Tytanie każdy już wie, że to on zabił rodzica. Jedynie jego ojciec wciąż w to nie wierzy. Ponownie wyznaje jej miłość, jednak ta stawia mu ultimatum. Jeżeli pragnie jej miłości, musi zabić wszystkie swoje żony i dzieci. Tak robi, ale to wciąż nie wystarcza jego ukochanej. Thanos zgładza kolejne planety, wymyśla nowe sposoby na szybsze mordowanie. Sam nie wie, ile planet już podbił. Na statku Thanos po raz kolejny próbuje zdobyć miłość sympatii. Pyta ją, kiedy wreszcie będzie jej dosyć podbitych planet. Ta odpowiada, że tyle, aż Tytan stanie się Bogiem, a Bóg nie może bać się miejsca, z którego pochodzi. Te słowa rozwścieczają ukochanego, który wzywa straż. Ku jemu zdziwieniu strażnicy nikogo nie widzą w pomieszczeniu poza nim. Wtedy towarzyszka wyjawia mu sekret. Tylko on ją widzi, a wszyscy inni uważają go za szaleńca. Dodatkowo nawet nie wie, jakiego przyjaciółka od dzieciństwa ma na imię. Dopiero teraz przedstawia mu się jako śmierć. Ta informacja wstrząsa zdobywcą światów do tego stopnia, że rozmyśla nad samobójstwem, ale stwierdza, że nie jest w stanie się zabić. Ostatecznie postanawia spełnić życzenie śmierci i każe ustawić kurs na Tytan. Kiedy statek zbliża się do planety, Thanos od razu wydaje rozkaz zbombardowania jej. Czyn ten pochłania tysiące istnień. Widzimy Alarsa patrzącego na zniszczenia z niedowierzaniem i łzami w oczach. Następnie kapitan piratów ląduje na powierzchni, aby samodzielnie nieść śmierć na Tytanie. Po pewnym czasie pozostaje już tylko jedna żyjąca istota, Alars, ojciec Thanosa. Ten stoi tuż za nim, trzymając zrobioną przez siebie broń. Niestety nie potrafi zabić własnego syna, dlatego na jeźdźca chwyta pistolet i strzela sobie prosto w głowę. Broń jednak okazuje się wadliwa, nie robi mu krzywdy. Wtedy Thanos obezwładnia ojca, a następnie skazuje go na życie. Życie ze świadomością, że jego syn bezcześci kosmos. Dzięki temu wreszcie uzyskuje akceptację wybranki serca, która rzuca mu się w ramiona. Wracamy do teraźniejszości. Thanos jest w trakcie odwiedzin swojej dawnej planety. Towarzyszy mu ukochana. Prosi, aby ten ją pocałował, jednak Thanos to ignoruje, po czym odchodzi dalej przemierzać zgliszcza swojego domu. W tym miejscu kończy się historia szalonego tytana Thanosa. Uważam, że Jason Aaron podszedł do tej postaci w sposób bardzo świeży. Przedstawił ją realistycznie oraz chyba jako pierwszy podał pod wątpliwość faktyczne istnienie personifikacji śmierci. Komiks ten porusza także dużo poważniejsze tematy, jak na przykład wpływ środowiska na młodą osobę oraz choroby psychiczne. Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. A jeśli jesteście ciekawi historii, gdzie Harley Quinn z DC Comics pokonuje Thanosa, to kliknijcie w link pod ikonką i w prawym górnym rogu lub w obrazek, który już zaraz pojawi się na końcowej planszy. Jeżeli film wam się spodobał, to proszę o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji na kanale. W tym odcinku to już wszystko. Do następnego razu. Cześć!